Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i oczywiście zapraszam Was na kolejny film.
Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?
Kochani, my się szykujemy na śniadanie. Idziemy teraz na śniadanko, później będzie opalanie i później będziemy płynąć motorówką, więc jest dzisiaj dzień zaplanowany, także oczywiście nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania tego filmu. I mamy szwedzki stół. I tutaj są różnego rodzaju wędlinki, łosoś. Jest troszkę ludzi, więc nie chcę przeszkadzać, ale już Wam pokażę. Tu są jogurty, owoce, różnego rodzaju sery, coś na słodko. Tutaj możecie sobie wybrać płatki na śniadanie. Tutaj mamy bekon i jajecznicę. Także i pieczywa, zobaczcie, pod dostatkiem różnego. I soki. I tutaj też sobie można wybrać dżemiki, konfitury do takich fajnych małych miseczek. Także zabieramy się za jedzenie. Już nie chcę tutaj przeszkadzać, bo jest troszkę ludzi, więc też chcą sobie nałożyć jedzenie. I my już mamy śniadanko tutaj nałożone. Do tego soczek, czekamy na cappuccino i zobaczcie, przy jakim widoku jemy śniadanie. Takie śniadanie przy takim widoku mogłabym mieć codziennie, co?
O, dobrze.
Palmy.
Cieplutko.
Dobrze, smacznego, kochanie. I przyszła kawka, mamy tutaj cappuccino. Kawę trzeba zamawiać i kelner przynosi, jakie kawy chcecie. I przyszliśmy się troszeczkę jeszcze przed łódką poopalać tutaj na naszym tarasie. Leżaczki już sobie wcześniej zajęliśmy, ale powiem Wam, że nie ma tu wkoło nikogo, tylko my. Mąż poszedł do jacuzzi, a ja tutaj się smażę na skwarkę. Ja zaraz też pójdę do jacuzzi, bo powiem Wam, że jest naprawdę bardzo gorąco. Już mnie trochę słoneczko tutaj chwyciło. Ale zobaczcie jeszcze, się podniosę, zobaczcie ten widok. I tutaj mamy, jak Wam pokazywałam, sauny, no do których nie wchodzimy. Tutaj są jeszcze takie łóżka z baldachimem. Wczoraj tam małżeństwo korzystało z małym dzieckiem z tego łóżka. I tam są jeszcze takie fotele. Mąż w jacuzzi, tam jest drugie jacuzzi. I tutaj jeszcze jedna sauna. A ja biorę szklaneczki i idę Idę po wodę, bo chce mi się pić i zaraz Wam pokażę, jakie rodzaje tutaj po wodę. Jakie rodzaje wody mamy. No powiem Wam, że naprawdę tutaj dbają o gości hotelowych. I zobaczcie, są i owoce, ręczniki oczywiście do dyspozycji. I mamy wodę z ogórkiem, z pomarańczą, grejpfrutem, cytryna i mięta. Także ja oczywiście cytryna i mięta, najbardziej orzeźwiająca woda. Mąż też. Chociaż z ogórkiem też jest dobra. Tutaj z pomarańczą, z grejpfrutem troszeczkę gorzkawa, dlatego ja wolę miętę i cytrynę. I druga szklaneczka. I widzicie, tutaj są szklanki, także bez problemu. I też przychodzi pan z obsługi zapytać, czy chcecie coś pić, to już wówczas przynosi wam z restauracji. Dobra, wyłączam kamerę, bo muszę jakoś te wody zabrać i idę dalej się opalać. I wypłynęliśmy sobie łódeczką, mąż tam steruje, to jest łódka spalinowa i popłyniemy sobie tak tutaj wkoło tego jeziora. Zobaczymy jeszcze tam po drugiej stronie, co jest. Na ile mamy łódkę? Na 2 godziny? Łódkę mamy na 2 godziny, więc troszeczkę sobie się poopalamy na łódeczce. Słoneczko wychodzi, zachodzi, ale to jest idealnie, bo za bardzo byśmy się tutaj spalili, bo dzisiaj naprawdę słońce mocno daje, więc płyniemy i się relaksujemy. I zobaczcie, bliżej dopływamy do tych gór, jak one pięknie wyglądają. Jak takim mchem obrośnięte. Cudowne są te góry, całkiem inne jak mamy w Szwajcarii. Tam mamy inne góry, troszeczkę chmurek jest, ale to nic. I tutaj super. Idealna pogoda właśnie, żeby popłynąć łódką, bo nie jest za gorąco, jest w sam raz dzisiaj. I zobaczcie, przybliżyłam wam, wczoraj byliśmy tam, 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 tam na szczycie. No nie było! Dzisiaj fale są straszne. Tam wczoraj byliśmy na szczycie i powiem wam, że mamy pecha, bo byliśmy do 11, do 12 się opalać, było piękne słońce, a teraz kurczę, nadeszły chmury, jak mieliśmy na drugą godzinę wynajętą łódkę. Tak jest przyjemnie i powiem wam, jest ciepło, tylko nie ma słońca. Ono troszeczkę jest za chmurami, troszeczkę grzeje, ale no nie opala tak mocno, ale to nic, nic nie szkodzi.
Najlepsze jest to, że nie wiemy, jak mamy wrócić. <laughs> Nie wiemy, żeśmy skąd wypłynęli. Albo tam na lewo.
Tam, tam, tam.
O kurwa. Tam gdzie ten statek duży, Aga, jest, nie? Musimy się kierować.
Nie, bardziej w prawo. Już widzę, tam są takie parasole trójkątne.
No.
Tak.
Żeśmy się zgubili. <laughs>
Dobrze, że w tamtą stronę dalej nie popłynęliśmy.
No.
I my już wracamy. I zobaczcie, tam w górze, nie wiem, czy to dobrze widać, skaczą na parolotniach i później lądują na dole. Wyskakują z samolotu i później właśnie... O, jaka fala! <laughs> Mamy fale niesamowite. Już wracamy. Dokończę. I właśnie na tych parolotniach później lądują chyba gdzieś na dole. Mają jakieś miejsce do
Co pokazuję?
lądowania tu.
Here.
A, widzisz. A, mój małżonek źle popłynął.
Sorry.
<laughs> No tak, uważaj, bo duży statek płynie też. Mhm. Okej. I teraz. <laughs> A bo nagrywają coś. Aha. I podjechała policja, bo płynęliśmy zbyt blisko, bo słuchajcie, dziś będą w końcu fajerwerki. I tak tutaj są na wodzie ustawiane na właśnie takim... Co to jest, Arek?
Taka platforma jest z fajerwerkami.
Platformy takie, tak? Na takich platformach. I właśnie policja <laughs> przepłynęła, że nie powinniśmy tam płynąć, ale nam nikt tego nie powiedział, więc już jest wszystko ok, załagodzone. Więc słuchajcie, dzisiaj w końcu będą fajerwerki, więc na pewno Wam je pokażę, bo z naszego tarasu, balkonu w naszym hotelu będzie to widać idealnie.
Mam nadzieję, że mandatu nie dostaniemy za to.
Także nie, no mandatu nie dostaniesz, po prostu poinformowali, że nie można tamtędy przepływać. Widzisz, <laughs> mąż się przestraszył, że źle podpłynęliśmy, ale nic się nie stało.
Dlatego mi nie powiedział teraz.
Dobra, dopływamy już do brzegu. Teraz będziemy szli coś zjeść, później się przebierzemy. Może jeszcze pójdziemy troszeczkę w miasto, a na wieczór oczywiście pokażę Wam te fajerwerki wyczekane przeze mnie i chyba też przez Was, prawda?
I zobaczcie, tam jest ta platforma z tymi fajerwerkami. Policja wszystkich teraz odgania, bo wiadomo, są to łódki spalinowe. Jakby się coś wydarzyło, to by te fajerwerki wszystkie poszły z ogniem. A tu naprzeciwko jest nasz hotel, więc idealny będziemy mieli widok na te fajerwerki, więc na pewno Wam dzisiaj już je pokażę. W końcu się doczekaliśmy. I kochani, wybieramy się na ostatnią naszą już kolację i pokażę Wam mój outfit, bo jeszcze ani razu Wam nie pokazywałam, więc dzisiaj całkowicie postawiłam na markę Michael Kors, czyli torebeczka Michaela, klapeczki i czarna sukienka. Rzadko chodzę w sukienkach, ale tą bardzo lubię, również Michaela Korsa. Także idziemy na kolację. I jesteśmy ponownie w restauracji Al Torchio, restaurant Pizzeria. Już staram się mówić po włosku, ale tak, zamówiłam sobie ponownie sałatkę grecką. Tak mi ostatnio posmakowała, że oczywiście ponownie u mnie sałatka, a mąż zamówił sobie inną pizzę. I jaka to była? A nie pamiętam.
Calzedonia.
Calcedonia chyba, tak, ale zobaczcie, już całkiem inna, już taka niezłożona w naleśnik, ale też wygląda bardzo apetycznie. I na zakończenie po małym piwku. Także zabieramy się do jedzenia. Życzę Ci, kochanie, smacznego.
Wzajemnie.
I zobaczcie tutaj od nas z balkonu, jak to wygląda. Te platformy już są rozsunięte tutaj po długości. Tam cały czas policja pływa w koło, żeby nikt tam nie podpływał. Oni chyba jeszcze tam te dwie platformy, nie wiem dokładnie, tam chyba trzy zostały, jeszcze będą bardziej chyba rozstawiać. Nie jestem pewna, ale jest już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich platform. No widzicie, widok mamy idealny z balkonu, więc wy również to zobaczycie. I zobaczcie, na parolotni tutaj przed chwilką koło naszego balkonu przeleciał pan i będzie lądował niestety chyba w wodzie. Uuu. No tak mu się udało, że ląduje w wodzie. A jednak miałam rację. Rozstawiają jeszcze szerzej. Tam przeciągają jedną platformę. Tam zostały jeszcze dwie, więc chyba tak po długości będą chcieli tutaj to rozstawić. Super. Efekt ma być naprawdę wyjątkowy, bo dzisiaj te fajerwerki zatytułowane są Szczęście. Więc jest to pokaz fajerwerków właśnie tutaj w Locarno.
I mamy 22:40. Zobaczcie, ile ludzi się na dole zebrało, bo już zaczynają się fajerwerki. To jest drugi wystrzał informujący o tym, że za 5 minut będzie wystrzał wszystkich fajerwerków. I zgasły światła. Ludzie wyczekują na dole. Bardzo dużo ludzi zebrało się tam przy jeziorze, żeby zobaczyć te fajerwerki. I już za chwilkę, dokładnie za chwilę będą odpalane.
Super!
Uhu! Wow! Uhu! Pięknie, naprawdę pięknie!
Out of the sea is best!
Wow! Uhu!
Super! Really?
I kochani, tym oto cudownym akcentem z tymi fajerwerkami będę zakończać ten film. Mam nadzieję, że spodobało Wam się to, co Wam pokazałam. Ja powiem Wam, że jestem pod totalnie ogromnym wrażeniem, bo na Islandii są fajerwerki, ale takie jak tutaj widziałam, to nie widziałam nigdy w życiu. Także mam nadzieję, że spodobało Wam się to, co Wam nagrałam. Oczywiście dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My widzimy się już w następnych filmach. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't We say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?